Hej, cześć, dzień dobry, witam was z powrotem na moim kanale w nieco innym vlogu niż zazwyczaj. Nie będzie tu żadnej nauki, studiów ani produktywności, ponieważ jak widzicie po tytule lecę do Londynu. Nawet nie wiecie, jak się cieszę i trochę w to nie dowierzam, bo jest to mój pierwszy wylot za granicę od wiadomo czego. Nie będę podróżować sama, bo lecę z Natalią, którą możecie kojarzyć z kanału Natalix. By the way, będzie to nasze pierwsze spotkanie, nigdy wcześniej się nie widziałyśmy. Znalazłyśmy w miarę tanie loty i nocleg w Londynie i wszystko wyszło tak dosyć spontanicznie. Jestem naprawdę ciekawa, jak to wszystko wypali. Dzisiaj mamy czwartek, po południu jadę do Warszawy, ponieważ w piątek rano mamy lot. Ja już jestem w miarę spakowana, biorę plecak i małą walizkę taką kabinową. Kończę się ogarniać i widzimy się w Warszawie. Będzie ze mną tęsknił? Pewnie nie. Dostałam się do Warszawy i teraz czekam na Natalię, która zaraz powinna tutaj być. Pójdziemy pewnie coś zjeść, zanim pojedziemy do hotelu, który jest bliżej lotniska, bo nie wiem, czy wspominałam, wylatujemy z Modlina. Nie mogę się doczekać, aż się zobaczymy z Natalią, naprawdę.
Dzień dobry, witam, jestem Natalia.
Jazda.
Jazda, lecimy.
Pierwsze spotkanie influencerek. Przyszłyśmy do Vapiano, do takiej fancy restauracji i ma taki London vibes. Mamy tutaj dwie carbonary. W tym vlogu będzie naprawdę dużo jedzenia.
No dobrze. Hi guys.
Dzień dobry. Dojechaliśmy do hotelu i się okazało, że nie mamy w pokoju łazienki. Beka.
Tutaj mamy dwa łóżka, to jest moje, to jest Patrycji. Tu jest balkon super, na który jeszcze nie wychodziłam. Nie wiem, czy ty chcesz wyjść.
Nie, zimno.
Nie.
Pada deszcz. Jutro z rana lecimy na lotnisko. Teraz idziemy się ogarnąć. Jesteśmy na lotnisku.
Na lotnisku. Miałyśmy przygodę z dojazdem na lotnisko, ale jesteśmy już.
Uber nas nie lubią. Jesteśmy w Londynie.
Siedzimy w busie.
Nie wierzę.
Ja też.
Idziemy coś zjeść. Nie dowierzam, że tu jestem.
Usiadłyśmy w jakiejś fancy restauracji na śniadanku. Zamówiliśmy pancake'i, więc będzie taste test. W ogóle przepraszam, jeżeli będzie to za dużo jedzenia. Trzeba przetestować tutejszą kuchnię. Let's go. Cheers. Są takie fluffy, ale zarówno są chrupiące. Genialne. Będziemy teraz jechać do naszego domu, mieszkania.
Wiemy w ogóle jak iść?
Ja nie wiem. Moje pierwsze wrażenia są takie, że kocham to miasto, ale piękne jest to, że idziecie sobie po nowoczesnej uliczce, skręcacie i jesteście przy Buckingham Palace, a teraz jesteśmy w parku i jest bardzo dużo zieleni i to jest takie piękne.
No. Jesteśmy w naszym pokoju po przejściach.
Story time z noclegiem. Nie zapłaciłyśmy depozytu, bo nie dostałyśmy maili. I pani nam mówi, że ona nas nie wpuści, bo nie zapłaciłyśmy depozytu. A my z walizkami przeleciałyśmy pół Europy, a ona nas nie chce wpuścić do domu.
Ja już miałam takie coś, że aha, no to nie mamy gdzie spać.
Ale była naprawdę miła pani. Wytłumaczyłyśmy sobie wszystko i jesteśmy w naszym pokoju.
Jest bardzo przyjemny.
We did it. I'm so happy to be here. Room tour. Mamy duże łóżko. Natalię.
Hejka.
Mikrofalówka, lodówka, czajnik. Mamy też osobną kuchnię, gdzie jest jakby cały sprzęt. Chwilę sobie odpoczniemy, przebierzemy się może w jakieś inne outfity i będziemy iść na miasto. Outfit check. Czuję się wolna.
Ja się czuję jak w jakimś filmie.
Uznałyśmy w ogóle, że będziemy bardzo dużo spacerować, żeby oszczędzić na biletach, bo tutaj metro jest dosyć drogie, a jest naprawdę ładna pogoda jak na Londyn. Świeci słońce.
You call me up just to bring me down, and I cannot take it for a second round. And your devotion to bring my emotions to.
Idziemy teraz po Oxford Street. To jest jedna z najpopularniejszych dzielnic w Londynie.
I podoba mi się, powiem wam.
Są takie zwykłe sklepy typu H&M, Stradivarius albo jakieś sklepy ze słodyczami czy Disneya. To po prostu taki inny klimat, nie do opisania.
It's telling me what I should do. Get off my back, I don't like it like that.
Jesteśmy na Carnaby Street.
Carnaby Street.
Nie wiem, czy widać.
Chyba widać, ale jest ślicznie, jest tak kolorowo, omg.
Jest strasznie dużo ludzi.
Nie, jest cudownie, polecam odwiedzić. We did it, we made it!
Znajdujemy się aktualnie na Piccadilly Circus. Chyba tak to się wymawia, nie jestem pewna.
Usiadłyśmy teraz w włoskiej knajpce. Jest strasznie głośno, ale już byliśmy trochę głodne. Mam nadzieję, że się nie ubrudzę, bo mam tylko tą bluzę. Jak ci smakuje?
Jedna z najlepszych pizz, serio, jak jadłam, no.
Tak? Hello vlog, mamy sobotę, kolejny dzień zwiedzania. Wczoraj już się nie odzywałam, pochodziłyśmy sobie chwilę po Chinatown, ale jak wróciłyśmy do naszego mieszkania, to praktycznie od razu poszliśmy spać, bo byłyśmy tak zmęczone. Dzisiaj się wyspałyśmy, jesteśmy wypoczęte i lecimy zwiedzać Londyn. Chcemy dzisiaj obczaić takie najpopularniejsze miejscówki jak Big Ben, London Eye i tak dalej, a potem zobaczymy, gdzie nas poniesie spontan. Znajdujemy się aktualnie na Buckingham Palace i dziwnie mi się tak myśli, że w tym pałacu tutaj siedzi sobie królowa Elżbieta. Ona tam siedzi, pije herbatkę, mówi do swojego psa: bring me tea, darling.
Gdzie tutaj stoją, robią zdjęcia.
A my tu stoimy i robimy zdjęcia jej domu.
To jest jej dom jakby, to jest w ogóle...
I've seen you in a movie, I heard you in a song. Now I know that this will never go wrong. Like you already knew me, that's why we get along, yeah.
Jesteśmy w jakimś ładnym parku. Tutaj chodzą takie słodkie wiewióreczki i one podchodzą do ludzi i to jest takie urocze, ja bym chciała taką wiewiórkę. Jestem w raju.
Expected you to be right in my arms, and my favorite part, how you talk in the dark. Oh God, there's
Something about the sound of you is stuck in my head. I'm hopelessly romanticizing all that you said, even though I see
Jestem trzeci raz w Londynie i pierwszy raz widzę Big Bena, który nie jest w remoncie. Halo? Nie mogę teraz gadać. Siedzę w Londynie. Wiem, wiem, ja dzwonię.
words onto the floor. Feels like I felt this feeling before, before.
I've seen
Stoimy właśnie pod London Eye. Jest w ogóle tutaj mało ludzi. Idziemy sobie zaraz na kawkę i jakieś ciastko.
Ja strasznie chcę. Idziemy właśnie na Covent Market.
Covent Market, Covent Garden, coś w tym stylu. Let's go. Siema mordo.
you in a song. Now I know that this will never go wrong.
Tutaj w ogóle ludzie są tacy mili, kochani. Sami proponują nam zdjęcia. Niesamowita jest to atmosfera. Kocham to miasto. Jesteśmy teraz w takiej słodkiej piekarni, kawiarni. Potrzebowaliśmy przerwy, żeby na chwilę odpocząć. Ja zamówiłam pain au chocolat.
A ja zamówiłam cynamonkę taką dużą.
Piękny jest.
Okej, zamieniamy się.
Też dobra.
Chodzimy teraz po Covent Garden i to jest taka najsłynniejsza ulica ze sklepami. Jest tu Brandy, Urban Outfitters i generalnie bardzo dużo takich vintage shopów. Zbankrutowałabym tutaj. Znowu zmieniłyśmy klimat Londynu i jesteśmy teraz w Camden Market.
Trochę mniej bezpieczniej, trochę taniej.
Mega mi się podobają te kolorowe budynki. Czekam na jedzenie. Zamówiłyśmy sobie obiad w takim food hallu, gdzie jest bardzo dużo miejscówek do wyboru. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
No, tu jest tego tyle i wszędzie leci inna muzyka.
Zamówiłam coś w stylu mac and cheese, tak myślę. Polecali to na TikToku. Przepyszne. Gdyby kogoś to interesowało, zapłaciłam za ten makaron 7 funtów. Staram się nie przeliczać w złotówkach, bo wiadomo, jak to jest, ale wydaje mi się, że to jest dość tanie jak na Londyn. A porcja jest tak duża.
Mi się wydaje, że tu jest tak, że można zjeść dwie porcje w cenie jednej dużej w restauracji.
Ten vlog będzie polegał na tym, że chodzimy od jedzenia na jedzenie. Przyszliśmy teraz na churrosy i będziemy jadły je pierwszy raz w życiu. Chodziły za mną już od świąt, od kiedy były te jarmarki świąteczne. Wzięłyśmy z truskawkami, nutellą i białą czekoladą. Bon appetit. Jestem cała w czekoladzie.
Polecam churrosy.
Kocham życie.
Pycha.
Smakują ci?
Bardzo.
<laughs> Trzeba korzystać z życia. I tyle. Przepyszne. Polecam. Znamy się jakieś 2 dni. Kolejny randomowy park. Zwiedzanie Londynu, dzień trzeci. Witam się z wami znowu z naszej pięknej uliczki. Ogarnęłyśmy się, zjadłyśmy śniadanie, jest piękna pogoda, dlatego korzystamy z tego. I dzisiaj idziemy na Notting Hill, zrobimy sobie pewnie też tam piknik.
Jesteśmy na Notting Hill, to jest Portobello Road. Czuję się jak w filmie. To jest jedna z takich najsłynniejszych uliczek, bo Notting Hill to jest dzielnica po prostu z takimi ładnymi uliczkami. Zupełnie inny klimat niż wczoraj.
On the window, watch the
Wyobraźcie sobie, żeby tutaj mieszkać. Ludzie robią sobie zdjęcie pod waszym domem.
cool air blows a memento
Braki słów.
as I fall behind.
Idziemy do parku, stawiamy dzisiaj na taki slow day.
Dreaming about the future. Maybe
Kupiłam torbę, tote bag, taką.
Tak, ja też kupiłam.
I teraz siedzimy z naszymi bułeczkami cynamonowymi.
Wszystko na chillku zrobiłyśmy sobie ładne fotki na Notting Hill, mamy satysfakcję.
Niesamowite.
W ogóle działamy na dwie kamery znowu.
Tak, znowu.
To jest piękne, to jest idealna niedziela po prostu.
Niesamowite, nigdy takiego czegoś nie jadłam. Nie wiem, jak to jeść. Przepyszne.
take apart all the good things, stripped away what's there to do. So many times I tried.
Wróciłyśmy na Carnaby, siedzimy teraz w takim food hallu i czekamy na nasze jedzonko. Zamówiłyśmy crispy fried chicken, ale w ogóle ta miejscówka znowu jest cudowna. To jest mega kochane. Ja jestem uczulona na orzechy i przynieśli mi całą tabelkę z alergenami i się pytali, czy wszystko jest w porządku.
Mega.
Nigdy nie miałam takiej sytuacji.
Mamy jedzonko.
Będziemy jadły znowu.
Dobra.
Smakuje ci?
Moja mi.
Idziemy teraz kupić jakieś pamiątki, słodycze, bo jutro wracamy.
Oh yes, I remember your black dress and how you turned my mind completely into such.
Stoicie na śmietniku w Chinatown.
So
To jest w ogóle miejsce, w którym znajdziecie mnóstwo azjatyckiej, chińskiej kuchni, jak to mówi Chinatown. Jedna restauracja miała w witrynie kraba.
To był krab, ale taki ogromny i chyba żywy.
Kraba? Nie wiem. Możecie go sobie zjeść. Mniam.
I froze.
Zdesperowane przyszłyśmy i kupiłyśmy coś takiego, lody z pokroszonym ciastkiem.
Melt. No. Dobra.
Potrzebowałam tego.
Nie wiem, co to jest tak.
Polecanko. I takie info, jeżeli będziecie lecieć do Londynu, przygotujcie się na to, że wszędzie trzeba płacić kartą.
W większości.
Ostatniego dnia już nic nie nagrywałam, bo z rana zdążyłyśmy tylko pójść na takie fancy śniadanko na fluffy pancake'i. Były cudowne i od razu po nich pojechałyśmy na lotnisko i wróciłyśmy do Polski. Mam nadzieję, że taki spontaniczny vlog Wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i łapki w górę. Zapraszam też na mojego Instagrama, gdzie jest cała wyróżniona relacja z Londynem. A ja dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego filmiku.